Cześć, tu pasieka BeeRoyal. E, mamy trzynastego października, około dziewiętnastu stopni. A tutaj dziewczynki jeszcze czerwią i, i produkcja trwa. Pomimo że dennica jest osiadkowana w pełni, to one jeszcze sobie tutaj hodują. Co, le, co jeszcze lepsze, niedawno widać wygryzła się nowa królowa. trzynastego października. Nieźle. No ciekawe, co z tego tutaj będzie. To nie pierwszy przypadek. Tu mamy trutnia. Widać idzie. Trutnie są, ale co z tego będzie, to ja nie wiem. Pyłek jeszcze dziewczyny zbierają. No. To tak to wygląda. Robię taki szybki przeglądzik, patrzę, co jest. Zapas jest zrobiony, pszczółki są. Tam widać tą osiadkowaną dennicę, a one nadal sobie czerwią. Grzeczne bardzo. Aż miło popatrzeć. Otworzymy sobie jeszcze tego. Co tutaj się dzieje? Mój patent na wilgoć to jest właśnie miarę takiej ilości materiału, który bezpośrednio jest tutaj. O, tak zrobione. To pochłania wszelką wilgoć, jakie one zrobią, czy nawet jak po podkarmianiu, czy zresztą widać nawet tutaj. To jest po prostu no do wymiany.
Pochłania wilgoć świetnie. Tu już są puste po podkarmianiu na zimowym. Pokarmie będą sobie śmigać. No, muszę odłożyć to. Ja zimuję tak, że skracam im tutaj gniazdo. siedem, osiem warszawskich poszerzanych i jeszcze na miodni. I one jak sobie od dołu idą, to jeszcze na koniec, później, taką wczesną wiosną, jeszcze jak potrzebują, to wchodzą sobie tu właśnie na miodnię. Jeżeli tam sobie położyły pokarm. To już jakby od nich zależy, jak to sobie poustawiały. Widać, że ładnie w formie są. Grzeczniutkie. No, biorę się. Pasieka BeeRoyal, pozdrawiam. Pamiętajcie zostawić subskrypcję. Będziemy jeszcze nagrywać. Pa. Jesteśmy teraz już w innym miejscu. Grzyby są. I no niestandardowo, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Na siedmiu bądź ośmiu ramkach zimuje, plus na miodni. Miodnia też jest na siedmiu bądź ośmiu ramkach. I dziewczyny jak sobie zjedzą to z dołu, to jest warszawska poszerzana i połowa warszawskiej poszerzanej jest tutaj. To sobie wchodzą na górę i korzystają. Dzisiaj mamy chyba czternastego października. Temperatura około dwudziestu stopni. Elegancko. Wszystkie uliczki zajęte.
Z pokarmem. Grzeczne. Wszystko tak jak być powinno. Teraz zamknę. W miodni odczuwalnie. Nie jest to jakaś ogromna ilość tej miodni, ale zawsze to czasami ten, ten to trochę potrafi uratować yy, pszczoły. Tak jak widać, wszystko w porządku. Standardowo właśnie materiał, który wyciąga wodę, yy, która powstaje też po podkarmianiu. No i w takie deszczowe dni też ta wilgoć w powietrzu jest zwiększona, dlatego to wszystko, co tutaj jest, wyciąga tą wilgoć. Ja to później zmieniam, żeby było suche i jest super. Tutaj mam kolejny przypadek wymiany matki. Ewidentnie niedawno się wygryzła. Jest czternastego października, a one wymieniają matki. Jeżeli macie pomysł, dlaczego tak się dzieje, dajcie znać. To nie jest, to nie jest pierwszy przypadek. Już w poprzednich latach też mi się tak zdarzało. O, widać, no, no świeżo jest zgryzony ten. Czapeczka ta od komórki. Pszczoły w sile, na wszystkich ramkach. Bardzo ładnie. Cały rok dennica osiadkowana otwarta. Tak to jest. Pasieka BeeRoyal. Pozdrawiam. Pamiętajcie zostawić subskrypcję. Będziemy jeszcze nagrywać. Pa.